Koło naczelnych.
Dzień dobry, witamy Państwa przed noworocznie, poświątecznie. Profesor Marcin Urbaniak, Anna Piekarczyk, dobry wieczór.
Dobry wieczór, dzień dobry.
I koło naczelnych, czyli to, co dotyczy zarówno ludzi, jak i ssaków naczelnych, jak i szeroko pojętej rzeczywistości, no zwierzęcej myślę, by z redaktorami naczelnymi nas nie mylić, jak to zwykle przypominamy. A dzisiaj taki temat, który poniekąd trochę zasugerowany także przez Państwa i przez przychodzące pytania. Taka sugestia także się pojawi.
Taki karnawałowy temat, powiedziałbym.
No bardzo nawet syl- sylwestrowy. Będziemy rozmawiać no, o sze- szeroko pojętym rozmnażaniu,
Seksualności.
aż seksualności.
W kierunku kopulacji, prokreacji.
W kierunku, bo, bo wszystko, zgodzisz się, biologicznie zmierza w kierunku kopulacji, prokreacji.
Mhm. A zdecydowanie, no, gdyby zdefiniować tak filozoficznie, czym jest życie, to to jest pozostawianie kopii. Repro, re, tak, biologiczna re, reprodukcja.
Biologicznie. Filozoficznie byś pewnie zdefiniował trochę szerzej.
A no, gdyby założyć, to pewnie tak, tak, ale chyba od większość biologów i, i filozofów biologii zgodziłaby się, że definicją życia w ogóle to jest reprodukcja, zostawianie kopii, namnażanie, podział.
Z perspektywy filozoficznej to taki trochę smutny fakt.
Czy ja wiem, jest to jakiś kierunek ku takiemu nieprzemijaniu, kiedy zostawiamy kopię, no nie identyczną siebie, ale jednak jakaś namiastka pozostaje, czyli nie wszystek umrę.
Nie wszystek umrę, tak, ale nie wszystek się też rozwinę. W takim sensie, że to jest taki kierunek mało rozwojowy.
Nie byłbym taki małostkowy, no <laughs> ten, ta, ta pozost- nie wszystek umrę i pozostawienie kopii czasami bywa przyjemne.
Tak, może kopia się, no krótko bywa przyjemne, chociaż być może o tym też porozmawiamy.
Ale to długość życia też jest względna w królestwie zwierząt. To nie jest tak powiedziane, że my musimy tą przyjemność odczuwać przez pięćdziesiąt lat na przykład, z osiemdziesięciu, sam ze średniej wieku siedemdziesięciu.
Jak słyszą Państwo, pełnię pokory, myślę, wobec, wobec życia i meandrów, ale jest coś, co cię zafascynowało w tym świecie szeroko pojętej seksualności zwierząt i reprodukcji?
Reprodukcji? Mhm. No tak, <clears throat> z perspektywy takiej typowo naukowej i też jako pasjonata, powiedzmy, zaintrygowało mnie połączenie takie przyczynowo-skutkowe tych zjawisk, jakim jest rozmnażanie się, mówiąc wprost, transformacja swoich organizmów, transformacja ciała, czasami nawet układu nerwowego, Związana i z reprodukcją, i związana ze zmianami środowiskowymi, czyli wpływem otoczenia na to, jak funkcjonują organizmy zwierzęce, jak adaptują się do zmian, przekształcając swoje ciało, co na przykład rzutuje albo na procesy poznawcze, albo na procesy rozmnażania się, czyli ta, to taki łańcuch połączonych zjawisk. Zmienia się coś w otoczeniu, zmieniam coś w swoim ciele, zmieniam też sposób rozmnażania się.
A o czym świadczą te zmiany? To znaczy, czy, bo teraz rozumiem, że czy więcej tych zmian zachodzi u zwierząt, czy u organizmów szeroko pojętych, które no, są ewolucyjnie mniej rozwinięte, bo te bardziej rozwinięte na pewnym, osiągają pewną stabilizację i nie są skłonne do takich zmian.
Aha. Tak, tak, tak. To jest prawda. Mówimy tutaj o czymś, co się nazywa plastyczność fenotypowa, czyli przekształcanie swojego ciała w ekosystemie, który w zasadzie w, przez długie setki lat jest mniej więcej stabilny i podobny, ale lokalnie nagłe zmiany, na przykład hierarchii społecznej w stadzie, powodują, że samiec staje się samicą.
Ewolucji?
No nie, nie, nie wydaje mi się...
U kogo tak jest?
U bardzo popularnej ryby zwanej błazenkiem plamistym albo amfiprionem, a znanej z, głównie z bajki Gdzie jest Nemo. Ale też w akwarystyce morskiej bardzo popularna ryba.
Ale w Nemo nie było takich wątków.
No to wątek jest... Yy, <laughs> To znaczy, bajka przeznaczona jest dla odpowiedniego odbiorcy w pewnym wieku, a być może byłaby rzeczywiście zaskakująco bardziej edukacyjna, gdyby zrobiono wersję dyrekt reżyserską, <laughs> wyduszoną trzydzieści minut i tam, a czy ten, tak mówiąc poważnie, to Nemo tam jest w pojedynkę, jak dobrze pamiętam, a my mówimy o zachowaniu błazenków, które w sta- żyją w stadzie. One w ogóle w naturze przede wszystkim żyją w kilkuosobowych grupach wokół jednego konkretnego ukwiału w rafie koralowej i są ściśle hierarchiczne, gdzie dominuje samica. Jest większa, masywniejsza i swoją agresją <clears throat> kontroluje przemianę samców, innych samców w samice, a więc reprodukcję. Dlatego, że błazenki są...
Ale jak to się dzieje? Jak to przemianę samców w samic?
No właśnie, błazenki są hermafrodytami. One e, posiadają, e, mają męskie i żeńskie organy i w momencie, kiedy dominująca samica z jakiegoś powodu zniknie ze stada, stado tworzy samica, partner, samiec, który kopuluje z nią i grupa młodszych samców, które są jeszcze niezdolne do reprodukcji albo są blokowane. Nie ma in- czekają.
Czekają na swój moment.
I teraz, kiedy ta samica z różnych powodów zniknie, rozchoruje się, zostanie uśmiercona albo w laboratoryjnych warunkach wyeliminowana z akwarium, to Jej partner transformuje się, przekształca w samicę, która jest zdolna do rozrodu, a niżej w hierarchii kolejny samiec,
I wtedy z boksów zostają wypuszczone te wszystkie...
jeden, no nie wszystkie, jeden, który zajmuje jego miejsce.
Aha. Czyli to jest jakby adaptacja do zagrożenia potencjalnego, tak? Czyli ochrona przed wyginięciem de facto.
No można powiedzieć, że sa- samice poprzez agresję kontrolują samce, hamując tworzenie innych samic, a z kolei dominując samiec blokuje samcom kopulację.
Proszę bardzo, no to, to uniwersalne dość jest.
Jest to, pe- jest to permanentna kontrola rozrodu. Znaczy najwyżej dominująca para decyduje, kto i kiedy się będzie rozmnażał, mówiąc najkrócej.
Mhm.
I kiedy któryś element tej pary zniknie, to zostaje zastąpiony i cały czas jest permanentna kontrola rozrodu.
To nie jest zjawisko obce ssakom niektórym.
W jakim sensie?
No na przykład jest pewnego rodzaju kontrola w stadach wilków, nie?
Yy, tak, ale tam jest, no tak, tylko że tam w stadach wilków mamy, ma, mamy stado rodzinne.
Inaczej wyznaczona, ale jednak jest to rodzaj kontroli.
Jest yy, ojciec, matka, młodsze...
No ale w tym sensie, że nie wszyscy mogą się bezkarnie rozmnażać, kiedy chcą, tak?
Mhm. No oczywiście, że jak najbardziej, przy czym, no tam, ale tam mamy konkretną rodzinę genetycznie spokrewnioną.
Nazwijmy to. No tak, ale myślę o takich rzeczach, które w jakiś sposób możemy odpowiedników szukać albo szukać tego sensu, tak?
Mhm.
Czy, czy coś zostało, czy, czy... Bo jesteśmy jednak na takiej płaszczyźnie...
Ja bym powiedział bardziej kontrowersyjną tezę.
No, bardzo prosimy.
<laughs> Mamy kulturowe instytucje w środowisku typowo ludzkim, które intensywnie kontrolują przede wszystkim naszą reprodukcję, naszą, naszą seksualność i to kontrolują ją w nie bezpośrednio, tylko w bardzo taki za, zamaskowany sposób. I teraz na przykład na, wyznaczając, od którego roku życia my możemy, że tak powiem, legalnie, w sposób normatywnie nienapiętnowany.
Czy rozumiem, że to jest ten odpowiednik tamtej samicy takiej, która kontroluje. Ja myślę, że to jest dość daleko, tak.
No to chyba zbyt daleko idąca analogia, natomiast chodzi mi o to, że my w kulturze po prostu też y, położyliśmy,
No stworzyliśmy sobie kulturę w ten sposób, żeby się kontrolować trochę.
kontrolując tak, reprodukcję, seksualność i mamy do tego przeznaczone sek- sektory kulturowe i instytucje, które na pierwszy rzut oka w ogóle nam się z seksualnością nie kojarzą. W każdym razie, pytając mnie o to... <laughs>
No dobrze, to jeden samiec, znaczy samiec przekształca się w samicę, a on może to zrobić samowolnie?
Tak jest.
Bez, no mówimy o przypadku, kiedy tamta samica wyginęła, tak?
Kiedy zniknęła ze stada.
I tylko wtedy to jest możliwe?
Tak, dlatego, że wtedy to ma sens ewolucyjny.
Czy on tak bez sensu się nie przekształcą?
No nie, nie przekształca się w momencie, kiedy jest samica i może z nią kopulować, to nie będzie się przekształcał w drugą samicę, <laughs> ponieważ nie, prze, nie prze swojej linii genetycznej.
No rozumiem, że to jest wątek dominujący w życiu błazenków.
Tak. No tak jak chyba w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach zwierząt, żeby pozostawić potomstwo. Jeżeli przekształcę się w płeć, z którą mogę kopulować, to nie ma to za bardzo sensu dla mnie, bo nie zostawię <laughs> swojego potomstwa.
Natomiast kiedy pytałaś mnie o te y, y, takie intrygujące aspekty, to są chyba jeszcze bardziej intrygujące niż w przypadku błazenka.
W sensie elastyczności.
Elastyczności tak fenotypowej, natomiast one nie dotyczą już kręgowców, tylko trzeba by zejść poniżej do
No i to by świadczyło, rozumiem, o czym, jeżeli trzeba zejść poniżej, czyli rozumiem dotrzeć do organizmów, które są na niższym punk- na niższym pułapie rozwoju, tak byś to mógł...
ślimaki, ośmiorni, neuronalnego zdecydowanie, poznawczego jak najbardziej.
Mhm. To jest ciekawe, bo neuronalnie są na niższym stopniu rozwoju, a jeżeli chodzi o tą elastyczność, rozumiem, że ona im kompensuje pewne obszary, tak?
To mają strategię pozostawiania, tak, mają strategię rozmnażania się, która jest o wiele bardziej chyba zaawansowana niż ludzka.
Znaczy zaawansowana, bo neuronalnie nie są rozwinięte w ten sposób, tak?
Bo zos- nie <laughs> dlatego, że są w stanie oddzielić pewne fragmenty swojego ciała.
Jak to wyjaśnić? No ale z jakiegoś powodu są w stanie to zrobić.
<laughs> E, tak, tylko że to nie jest kontrolowane w żaden sposób przez mózg. E, czy to nie jest, to jest świadoma decyzja.
Okej, no czyli natura. Mhm.
E, to jest, e, ma, to jest decyzja, e, która następuje instynktownie, jest automatyczna i e, nie podlega woli. Po prostu tak się dzieje, że...
Czyli na przykład co się dzieje?
Czyli przykładowo pojawia się e, samiec i samica, następują zachowania e, kopulacyjne i teraz e, podam dwa przykłady równolegle, ślimak i pająk.
Mhm.
I jeden, i drugi, tylko że w przypadku ślimaków mamy znowu samicę i samca, które są hermafrodytami, to znaczy mają narządy i żeńskie, i męskie. W przypadku pająków mamy,
To do czego są sobie potrzebne?
dlatego, że uprawiają seks równocześnie, to znaczy samiec zapładnia samicę, która jest samcem zapładniającym równo, równocześnie jakby uprawiają seks, będąc samcem i samicą.
No mama jednak proste życie bardzo. Takie <laughs> życie.
<laughs> Tak, mówiąc wprost, obydwa osobniki mają narządy i żeńskie, i męskie i je wykorzystują w tej samej chwili względem siebie nawzajem.
Mhm.
To się nie dzieje w żaden sposób świadomie, to nie jest kontrolowane przez centralny układ nerwowy.
Ale rozumiem, że jest to czymś uzasadnione biologicznie.
Tak, no zwiększa...
Biologia zawsze ma sens, tam nie, nie ma rzeczy bez sensu.
Nie, oczywiście, że tak, jak najbardziej. A równolegle w przypadku pająka, pająk spotyka samicę i dochodzi do kopulacji i teraz pomimo tego, że mają bardziej ubogie układy neuronalne, to ta większa komplikacja życia seksualnego polega na tym, że w momencie, kiedy pająki, pająk się połączy z samicą, zostawia swój narząd rozrodczy w ciele samicy i oddala się, ale niezbyt daleko, broniąc.
Znaczy jest to, jest to, rozumiem, coś w rodzaju odłączenia się penisa od właściciela?
Dokładnie tak jest.
Mhm.
Zostawia organ, który pełni funkcję.
O jakim pająku mówimy?
To jest azjatycki pająk Nephilengys. On nie ma swojego polskiego odpowiednika.
Ale to jest jedyny taki przypadek wśród pająków, czy...
Tak, jedyny znany wśród pająków. Nephilengys, znaczy mamy dużo, dużo gatunków z tego rodzaju, ale ten konkretny Malabarensis jest pod, dodatkowa nazwa tego pająka. To organ, który pełni funkcję penisa, zostaje jakby za, za,
No tak, tak, bo ja użyłam <clears throat> nomenklatury, można powiedzieć, z, z wyższego pułapu.
jakby zostaje w ciele samicy z dwóch powodów, ponieważ samica mogłaby zjeść samca w trakcie kopulacji, więc on ratuje życie, ale z drugiej strony broni, bro, bo ten penis cały czas pompuje nasienie do ciała samicy w momencie, kiedy samiec bez penisa broni jej przed innymi.
Czy jednak ta kopulacja nie jest najważniejsza? Czym jest samiec bez penisa w tym przypadku?
Jest, a jest dużo bardziej wojowniczy, jak piszą zoolodzy.
Czyli on ocala życie? <laughs> Wiesz, zrobiła nam się rozmowa filozoficzna, bo jak...
<laughs> Ocala, <laughs> ocala życie swoje, żeby nie być zjedzonym, a równocześnie odgania innych samców, odgania innych samców, żeby nie przeszkadzali samicy w tym konkretnym momencie.
Po co? Po co to robi? Ach, rozumiem. Czyli trochę jest to jak rozdwojenie się, tak? Zwiększenie swojego potencjału.
Zdecydowanie tak.
Czyli znów, a potem wyginie dość szybko, bo to by się wtedy zgadzało wszystko.
Pilnuje. No potem, po, po skończonym, jak już jakby penis dokona swojego, swojej funkcji, samica się go pozbywa, ale to zajmuje jej nawet do, sie- do siedmiu godzin, zajmuje jej pozbycie się niechcianych genitaliów.
No ale on już jest bezużyteczny, rozumiem.
Natomiast samiec ma pewność, że jest ojcem, zostanie ojcem. Równocześnie bronił samicy, żeby inne samce się do niej nie dostały. Samica, mówiąc tak technicznie, i tak nie mogła przystąpić do kopulacji, ponieważ już miała organ samca w sobie.
No tak, czyli to jest...
I tym, tym sposobem, pozbywając się części organu, robiąc to zupełnie automatycznie, instynktownie, zwiększa swoją możliwość przetrwania. Natomiast ślimak robi jeszcze ciekawszą rzecz.
Ale poczekaj, bo te, te pająki są fascynujące pod tym względem, że zastanawiam się też, no właśnie, co z tym samcem dalej? To znaczy, jak biologia to rozumie w tym momencie? Jeżeli ten organ się odłącza, tak?
No on już dokonał... Tak.
Rozumiem, że to jest trochę inny przypadek niż na przykład z nasieniem, tak? Bo, bo, bo tak to mielibyśmy możliwość...
No powiedzmy, że pozostawił po sobie pakiet nasienia w narządzie.
Ale wtedy jest gwarancja, że to jest tylko on.
Tak, dokładnie, więc on maksymalnie zwiększył.
Mhm. A co z nim dalej?
Biologicznie rzecz biorąc nie jest do niczego potrzebny dalej, bo dokonał swojej podstawowej funkcji.
Czyli organy jego nie mogą się odrodzić w żaden sposób.
Nie jest, ten, tą całą procedurę opublikowano precyzyjnie dwanaście lat temu w artykule przez azjatyckich badaczy zaobserwowanym, zaobserwowali ten, ten proces i nie było tam nic wspomniane, żeby ten organ się odradzał, ale jest jeszcze bardziej skomplikowana procedura w przypadku tych wcześniej wspomnianych dwóch ślimaków, gdzie w momencie, kiedy skończy się kopulacja, to ich jeden samiec i samica zarazem z jednej i z drugiej strony zostaje zapłodniony, a ich penisy się odłączają. To się dzieje zresztą w morzu w ogóle, bo teraz mówimy o ślimakach morskich. Zresztą medialnie dosyć popularnych, ponieważ one są malutkie, ale niezwykle kolorowe, barwne. To są y, tropikalne ślimaki z y, Oceanu Indyjskiego i Pacyficznego, które w, robią furorę w Google'ach, dlatego że mają takie dziwne wypustki kolorowe. Y, I teraz y, te penisy swobodnie sobie dryfują w morzu, tych ślimaków.
Tych ślimaków?
Natomiast w ciągu doby
Znaczy to penisy, to jakby or, jak, jak, jakiej nomenklatury można użyć w tym momencie, tak? No bo...
o, d, d, organ pełniący funkcję.
Mhm. Ale on jest zauważalny, jak sobie płynie.
Natomiast z brzuszka wyłania się nowy penis, bo się okazuje, że tak naprawdę one wykorzystują jeden centymetr trójcentymetrowego organu, który po centymetrze odrywa się i odpływa. I tak w ten sposób co dwadzieścia cztery godziny mogą kopulować i po jednorazowym zużyciu odrzucają swój penis, mówiąc krótko. I tutaj
Chciałoby się zapytać, jaki jest ciężar energetyczny, czyli jakby koszt energetyczny.
no i właśnie okazuje się, że to jest opłacalne. I znowu to z, nie jest to w żaden sposób sterowane odgórnie świadomie, ale jest to opłacalne, ponieważ ich narząd penetrujący jeszcze za, zaopatrzony w takie kolce do tyłu od, jakby wygięte, które, którymi przytrzymują nasienie. I teraz nie jest, ma możliwości zwinięcia czy schowania tego narządu z powodu kolców, więc bardziej opłacalne jest odrzucenie. Ale teraz pytanie jest, po trzech kopulacjach, czy one stają się w takim razie ewolucyjnie bezwartościowe? Otóż nie, bo najprawdopodobniej ten penis odrasta i znowu jest po kawałku wykorzystywany. Więc tutaj <clears throat> to w, os, w badacze z Osaka City University, profesor Sekizawa badał to w akwariach, co się stanie, jeżeli będziemy eksperymentować, czy, czy ślimak jest w stanie elastycznie w sposób, w jakiś sposób już kontrolowany inaczej się zachować w momencie, kiedy się go sztucznie pozbawi narządów rozrodczych. No i tam okazało się, że ta, nie ma tej elastyczności, że w momencie, kiedy jeden z partnerów ma, chirurgicznie jest pozbawiony obydwu narządów i na przykład jest tylko samicą albo tylko samcem, to przystępuje do tych najbardziej mechanicznych, podstawowych zachowań. Natomiast najbardziej dziwna rzecz się dzieje w momencie, kiedy pozostawimy go jako hermafrodyta. Ale tutaj technicznie rzecz biorąc, to rozmnażanie nie, nieporównywalnie przekracza jakby wyobrażenia czysto ludzkie, czy, czy tak, o rozmnażaniu ssaków nawet.
W ogóle o rozmnażaniu. No tak, ale a z perspektywy filozoficznej, jakbyś na to spojrzał, właściwie dlaczego takie coś może istnieć i jak, jaki jest tego sens, tej komplikacji tak naprawdę? Czy to zwiększa możliwości przetrwania tego gatunku?
No jeżeli osobnik jest równocześnie samicą lub samcem i samcem, to wtedy ma o wiele większą gwarancję, że jeżeli nie osiągnie sukcesu jako samiec, to jako samica osiągnie sukces, a w przypadku ślimaka, tak, ale w przypadku ślimaka morskiego, o którym mówimy, Chromodoris, jego nazwa łacińska, zawsze jest sukces, ponieważ drugi partner również jest i, i samcem, i samicą, <laughs> więc...
Ale nie. Mhm. No to tak. Tak. Znaczy, no jeżeli nie znajdzie partnera w tej grupie, to znajdzie w innej, mówiąc wprost. Ach, stąd rozumiem. Ach, no, ale...
Więc niezależnie od, od, od kogo spotkam w, w obrębie własnego gatunku, zawsze mam stuprocentową skuteczność, ponieważ jestem samcem i samicą i napotkam równocześnie na samca i samicę, więc y, jest to bardzo inteligentne, jeżeli spojrzymy na naturę, natomiast na konkretnego osobnika, no jest to automatyzm.
Fascynujące. No tak, ich życie na niczym innym, rozumiem, nie polega.
Jeszcze na konsumpcji i ewentualnie na przemieszczaniu się, ale to zawsze ślimak to w wolnym <laughs> tempie.
Mhm. No i, <laughs> i też nie powinno polegać. Zastanawiam się jeszcze, bo mówiłeś o tych, tej, powiedzmy, że kopulacji symultanicznej dwóch hermafrodytów.
Tak, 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 tak.
Hmm?
I y, filozoficznie rzecz biorąc, bo y, tutaj to <laughs> można powiedzieć, gdybyśmy mówili o płci, y, normatywności wśród y, płci biologicznych i płci psychologicznych w świecie człowieka, no to okazuje się, że y, podział na takiego biologicznego samca i samicę jest y, być może najbardziej powszechny wśród kręgowców, a wśród, y, no jeżeli wykluczymy błazenka, ale wśród bezkręgowców nawet podział na biologicznego samca i samicę nie jest tak oczywisty i, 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 i powszechny, jakbyśmy powierzchownie myśleli.
To przed... Mhm. No przecież... Mhm.
Więc podział w ogóle taki zero-jedynkowy świat przyrody dzieli się na biologicznego samca i samicę jest daleko idącym nadużyciem. Jeżeli się wgryziemy w, głębiej w tą zoologię, to się okazuje, że Można być samcem i samicą jednocześnie, a jeżeli w ogóle wyjdziemy poza królestwo zwierząt w kierunku na przykład roślin, to tam się jeszcze bardziej sytuacja komplikuje, jeżeli chodzi o bycie tym w cudzysłowie samcem i samicą. Tam drzewa na przykład są konkretne gatunki, które zmieniają dynamicznie płeć.
No o drzewach Państwu nie będziemy, nie, nie to koło, <laughs> nie to koło, natomiast zastanawiałam się, na ile takie zachowanie ma sens, to znaczy no tak czy inaczej w momencie styczności tych dwóch osobników doszłoby do tej kopulacji.
Nie, nie, to nie to koło.
Czy jest jakieś wyjaśnienie tego? Dlaczego akurat, no i dlaczego akurat dochodzi do takiej zachowań symultanicznych, jednoczesnych?
<laughs> Ten gatunek jest hermafrodytem? Aha. Więc i badacze tych ślimaków, i osobno badacze też azjatyccy tego pająka wciąż nie potrafią wskazać jednej dominującej hipotezy, dlaczego tak skomplikowany system rozmnażania u tak, tak, u tak z, z perspektywy człowieka prostych organizmów, jak te stawonogi czy mięczaki,
W ogóle jest przydatne. No z tej perspektywy, biorąc pod uwagę ewolucję wszystkich organizmów, to jako gatunek wynaturzyliśmy tą strukturę przetrwania.
uprościliśmy.
Znaczy wynaturzyliśmy w tym sensie, że postanowi-, przesunęliśmy ciężar nie, nie tyle nawet na rozmnażanie, co za, na rozwój osobników, które mogą się nie rozmnażać, bo korzystają z życia i jego przymiotów, można powiedzieć.
U... Mm-hmm, tak, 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 to prawda.
No tak, no bo jakby rozmawiamy zawsze w kontekście, tak?
Ale też, mhm, ale też z różnych kulturowych powodów my świadomie hamujemy u siebie rozrodczość i nie dlatego, że biologicznie coś nam zabrania, tylko kulturowo jest pewien zestaw norm wyizolowanych, które zabraniają nam, a my się na to zgadzamy.
Biologicznie jest to bez sensu.
No tak, biologicznie to Richard Dawkins pisał, jest to jakiś rodzaj aberracji biologicznej, że pewne grupy społeczne w, u gatunku ludzkiego świadomie rezygnują z rozmnażania się nie jako prywatne osobniki, tylko za, tak, pełniąc konkretną funkcję zawodową.
A to wszystko przez kulturę w pewnym sensie. Czyli kultura jest antagonistą biologii, można by taki wniosek.
Kultura jest źródłem cierpienia, jak pisał Zygmunt Freud, ale to chyba w innym sensie.
Tak, to wiemy.
<laughs>
Do usłyszenia w przyszłym roku Państwu powiemy.
Do usłyszenia w przyszłym roku i radosnego tak karnawału i Sylwestra.
trzeciego stycznia. Profesor Marcin Urbaniak, Anna Piekarczyk. Wszystkiego dobrego.
Koło naczelnych.